Witam wszystkich. Odkryłem basenik. Osłonę dociążyłem kamyczkami, bo mi wiatr to wywala do pionu. Jaki piękny tu zapach tego. Piękny zapach cytryn. To wszędzie kwitnie. No i zobaczcie. Czwarty, czwarty raz bugenwilla kwitnie. No przepiękne to jest. Przepiękne. I ta druga tak samo. Pomalutku startuje. Czwarty ten. Napisane było, żeby nie dawać dużych donic, to to... Kurde, tylko przesadziłem, to moment ruszyła. Urosła aż sześć razy. Tyle co było. Wszystkie doniczki suche. Zaraz mi zaś przewróci liście. A tylko dlatego, że suche są jak pieprz. I strasznie lekkie. Jak wieje, to mi przewraca. Ale mam tu wodę w konewce. Podlać czas zacząć. Mój daktylek. Dolejemy mu, będzie cięższy. Tak jest. Cytrynka. A niech ma. No i powiem wam tylko tyle, że odkąd cytryny wniosłem do basenu, problem z tym, z opadającymi liśćmi, liśćmi znikł, zanikł. Czyli tu wilgoć, lepsze światło, wszystko lepsze. Wszystko lepsze niż w domu. A przecież ja nie wniosłem tego na zimę, jeszcze w domu nie grzeję. I mimo wszystko nie pasowało. Zrzuciła część liści. Tak to niestety jest z zimowaniem w domu. Tego na razie nie. Tu cytrynę jeszcze podlejemy. Idę po wodę. Przejdziecie się ze mną? Kurde, ale wieje. Chodźcie ze mną. Już nie ma się jak przedzierać przez to. Aha. Konewka ma dziurę, beczka ma mała dziurę. Będę musiał na wiosnę zakupić sobie nową, bo nie mam gdzie, gdzie moich główien rozpuszczać. No niestety. Za niedługo wykopki. Ale póki ciepło jeszcze, to zostawiam. Może rozwinie lufę. Zobaczymy.
Po co ja to podlewam? Przecież lało. <laughs> Tyle czasu lało. Tu podleję, bo to wszystko przykryte było. A to potrzebuje paliwa. Nie podlejesz, nie pojedziesz. Troszeczkę w cieniu są te moje nowości. Muszę je dać z tej strony, bo z tej strony jest świateło. O, właśnie tutaj. Sekwoja zimnozielona. No i te cytrynki. Nie kupiłem ziemi, a muszę już przesadzić. Patrzcie, jakiego małego, fajnego, małego fajnego listka wypuszcza. No. Figuśna sprawa. Nie dojrzeją, nie ma szans. Za późno. Ale może pod tą folią, przy tym słoneczku będzie inaczej. Cytrynę podlewam. Raz, a dobrze. Eksperci od cytryn, od cytryn, cytrusów mówią raz, a dobrze. Niech się przeleje. No to niech się przelewa. Do tych laurów muszę dolać dużo wody, bo to takie zeschnięte. O właśnie. W ogóle przestawię go już tutaj. Tak. Bo jak się przewraca, to mi cytryny gniecie. No właśnie. Z figą wyjedziemy, tego damy tu. I ten jak się oprze, to o figę. A nie o cytrynki, bo mi kwiatuszki zrzuca. I wszystkie inne szmery. Ło, ale... Hmm, to nie był dobry pomysł. Patrzcie, jak się zniekształciło. Zaraz dziurę wypierdzi. Dobra, trzeba to odchylić. Na szczęście nie wypierdziało, ale odkształciło. Kurde, po gloriozie, po wszystkim. Gloriosa. Oberwała, przejechałem po niej. Po niej. Dobra, zagrzebuję ten. Niech tam prażucha się zrobi. Zaraz i tak będzie albo padać. Albo padać, albo inne. Jakieś niestworzone anomalia.
Jazda bez trzymanki. Kurde. Muszę to poprawić. Sekator. Dobra. Wyciąłem tą tego bambusa. Dziurka została niestety. Ten wiatr mi kordylinę położył. Coś się tak bardzo strasznie łatwo kładzie to to. Położę to przed światełkiem. Oprę światełko. I światełko będzie trzymać. Cztery kordyliny w zeszłym roku przywiezione z Włoch jako nasionko. Patrzcie, jakie wielkie. Bananek od czarnego Henka. Czarny Henio. Kurde, jakie wiotkie. Nie no, chyba jak ruszy w, w przyszłym roku, to będzie normalny, bo teraz to takie uuu, strasznie wiotkie te liście. Nie są w stanie same siebie utrzymać. Ale jest dobrze. Ten bananek też ruszył. Nie pamiętam, co to było, Cavendish? Chyba Cavendish. Też od czarnego Henka. Miał jednego listka, a teraz ma już trzy i czwarty wychodzi. No i malutkie odrosty.